Dzień dobry. Dobra, dzisiaj gramy w Johnny Tiger. Ja już tam trochę wszedłem. Dobra, jedziemy. Johnny Tiger. Dzisiaj będzie fajny odcinek. Dobra, dawaj, Maciek. Maciek, dawaj. No. Johnny Tiger. Dobra, jedziemy. Dawaj go. Pin. Tego. Jeboj. Dalej. Dawaj, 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 Maciek. Je, dobra. Ulala. Co? Dobra, ja oglądam wideo. To brzmi jak gówno na talerzy. Tak na serio. Nie. Nie. No nie. No nie. Nie będę tam klikał. Bo jeszcze się zdarzy, nie wiem nawet co. No. Jezus Maria. Nie. No właśnie. No, ja przecież tam nawet nie klikałem. Co ty ode mnie chcesz? No, działa. Open. Open. No. Zajebiście. Open. No, open. No. Open. Dobra, no thanks. Jak nie, to nie, dobra. Tak mnie to nie obchodzi. <laughs> Piau. Do widzenia. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, dawaj, Maciek. Bił, bił. Co, ten już zabity? Skąd? Dawaj, Maciek. Eciu. Ała! Ależ mnie dał. No. No, no nie.
No ja tego nie oglądam. Nie, no ja. Idź stąd. Pierdol. No. Kurczę. Trudne to. Je. No. Kurczę. Nie da się tak, nie da się. Kurczę. Yeah, boy. W końcu to pokonałem. I po dupie. <laughs> Yeah, boy. Dobra, jedziemy dalej. Help. A trzeba go zastrzelić, bo ja nie wiem. Chyba nie. Bo jest przecież dobry. Uuu, nie, nie. Ale go nie trzeba zabijać. Dobra, możesz iść spokojnie. Yeah, boy. No, no nie. No nie.
Roxanne, Roxanne, all she wanna do is party all night.
To jest dziwne. Nie, nie będę. Hihi. Do widzenia. Yeah, boy. Dobra, jedziemy. Czyli... Czekaj, czekaj. O! No ale... What the hell? Ja nie chciałem! Ha, czyli benzynę... Prawie by było. Kur. D. C, D. Trzeba go zastrzelić, go zastrzelić i go! Yeah! Trafiłem. Help. Yeah, boy!
Yep. Nie, chyba to weźmie free. Co to jest? Nie, żadnych next levelów. Huster Assassin. <laughs> Assassinu 1. No matko, kiedy to się skończy? To mi czas zajmuje. Nie no, ja pie. Jak się jebaj. Czemu klasik? Dawaj. Nie, nie. Dobra. Nie. To dużo strzela, człowieku. To było blisko. Jakie to fajne. Co to? O! Gówno to porker. No coś ty robisz, człowieku. Nienormalny. Okej, Maciek. Uhuhu, ale mu strzeliłem. Co? Jak ja w niego trafiłem? Jeboj. Co takie proste? Jezu, jakie to proste jest. Ej, fajne to jest.
Yeah, boy. Przepraszam, ale to nie moja sprawa. Ja nie wiem, co to jest w ogóle. Nie pytajcie się mnie, bo... Nie. Yeah, boy. I mu w głowę. Dawaj temu Maćkowi. Yeah, boy. Co? What the hell? Czekaj, bo Maćkowi muszę strzelić. Yeah, boy. Dobra, Maciek. A, po co ja wcisnąłem? To nic nie zmienia. Ale... What the hell? <laughs> What the... Wiedziałem, że zawsze z tym, kurczę. Musi być. Dobra, trafiłem. Trafiłem. Jak? Jak, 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 jak? W początku tym. Potem tym. Co? Yeah, boy. Jakie to proste. Wow. Kurczę? Co to jest? <laughs> Co kurczę jest? No nie! Nie! Nie w tym życiu. Dobra, jedziemy.
Czekaj, bo... Kurczę! O! Trudno mu trafić, trzeba od razu pieprzyć mu. Ja tej logiki nie rozumiem. Yeah! Boy, boy! Spokojnie, ja ci nic nie zrobię. Tylko mu w mordę strzelę. Tak, dobra. Dobra. Boy. Boy. O! Kurde. Ale się pomyliłem. Czekaj. Yeah! Boy, boy, boy. Boy. No Johnny.
Headshot. Double kill. Triple kill.
Ja ci zaraz dam triple kill ci w mordę. Dostaniesz dużego triple kill. Czy ja się go boję? Czy on mnie zastrzeli? Ja nie rozumiem. Jaki boss? O czym ty mówisz? Oło! Kurde. Było blisko zabicia. Yeah, boy. Clamp. Nie. Dobra, na tym będziemy kończyć. Subskrybuj i siema.
I give you my heart.